Dobra, halo, ratunku. Fortnite mi nie działa. Co ja źle zrobiłem? Że Fortnite mi nie działa. Halo. Pomocy, bo mi ładuje się cały czas, a nie wiem, co zrobiłem źle. Dobra, nie działa mi Fortnite. Pomocy. Ratunku. Kołuje, kołuje, a zakołować nie może. No co jest grane? Dobra, w większości już nie działa Fortnite, ale dobra. Jak znacie powód, to napiszcie, może jak pliki jakieś złe są, bo mi nie chce się włączyć. Patrzcie, widzicie sprawdzanie aktualizacji, ja nie wiem, co jest grane. Bo to nie, dobra. Nie działa Fortnite, będzie trzeba poczekać, aż Epic wróci z urlopu, będziemy grać dopiero Fortnite. Więc Fortnite jest umarły, ja dziękuję, pa.